Cześć, dzień dobry. Witam Cię serdecznie na kanale BiznesTeka, na którym rozkładamy na czynniki pierwsze kwestie prawne ważne dla przedsiębiorców. Ja nazywam się Magdalena Biedrzycka, jestem adwokatem i od lat wspieram przedsiębiorców w bieżącej działalności, w tym w funkcjonowaniu spółki z o.o., o której dzisiaj będzie mowa. Wyobraź sobie, że zakładasz spółkę z kolegą, z wspólnikiem, z kilkoma osobami. Biznes się kręci, wszystko idzie w dobrym kierunku do momentu pierwszych trudniejszych decyzji i patowych sytuacji. Rozwiązaniem na tą okoliczność może być właśnie porozumienie wspólników, które pomoże uregulować zasady funkcjonowania w tej spółce właśnie na wypadek tych trudniejszych czasów. Dzisiaj opowiem Ci, czym jest to porozumienie, po co je się zawiera, co powinno się znaleźć w takim porozumieniu, na co zwrócić uwagę i o co w tym wszystkim chodzi. Zapraszam serdecznie do dzisiejszego odcinka.
BiznesTeka. Wideopodcast dla przedsiębiorców o prawie, podatkach i biznesie. Jesteśmy grupą ekspertów, adwokatów, radców prawnych i doradców podatkowych, którzy uwielbiają rozmawiać o biznesie. Znajdziesz u nas odcinki merytoryczne, pomagające w zrozumieniu trudnych i ważnych tematów prawnych lub podatkowych, a także wywiady z przedsiębiorcami, którzy dzielą się swoimi doświadczeniami. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję, wówczas nie ominiecie żaden nowy odcinek.
Porozumienie wspólników to dokument prawnie wiążący, który poza umową spółki reguluje funkcjonowanie między wspólnikami. Co ważne, jest to dokument, który nie jest składany do KRS-u, który nie jest jawny. Wgląd do niego mają tylko tak naprawdę wspólnicy i spółka. Jeżeli zatem chcesz ustalić pewne zasady funkcjonowania w spółce, ale nie chcesz, żeby one były jawne i dostępne dla wszystkich od ręki, no to wówczas tym rozwiązaniem jest porozumienie wspólników. Kiedy najlepiej rozpocząć przygotowywanie porozumienia wspólników? W momencie, kiedy jesteśmy przed rejestracją spółki. Ustalając bowiem treść umowy spółki, jednocześnie możemy ustalić treść porozumienia wspólników. Te dokumenty, choć rozłączne, bardzo się ze sobą łączą. Część zabezpieczeń możemy wpisać wyłącznie do umowy spółki, część zabezpieczeń możemy przenieść do porozumienia wspólników. I żeby oba te dokumenty nie kolidowały ze sobą i żeby te postanowienia nie były rozbieżne i żebyśmy nie musieli się zastanawiać, który z tych dokumentów jest ważniejszy w przypadku różnych postanowień, warto to zrobić na samym początku, w momencie, kiedy ustalamy treść umowy spółki Zdecydować również, co będzie uregulowane w porozumieniu wspólników. Nie oznacza to jednak, że takiego porozumienia nie możemy zawrzeć na dalszym etapie funkcjonowania. Jeżeli do naszej spółki dołącza kolejny wspólnik, jeżeli chcemy zabezpieczyć grono udziałowców, zabezpieczyć naszą sytuację, naszą pozycję w danej spółce, to na każdym etapie możemy zaktualizować zarówno umowę spółki, jak i przygotować porozumienie wspólników. To zatem od nas zależy, czy i w jakim zakresie zadbamy o uregulowanie bieżącej współpracy między wspólnikami. Dlaczego warto zawrzeć porozumienie wspólników? Bo dzięki niemu unikniecie sytuacji, w której wspólnik sprzeda na przykład swoje udziały na zewnątrz bez Waszej zgody. Zarówno w umowie spółki, jak i w porozumieniu wspólników mamy wiele mechanizmów, którymi możemy zabezpieczyć to, że wspólnik bez Waszej zgody, bez powiadomienia Was o tym, bez zapytania, czy Wy nie chcecie odkupić od niego tych udziałów, nie będzie mógł sprzedać dalej swoich udziałów, albo jeżeli je sprzeda, to będzie zobowiązany na przykład do zapłaty kary umownej. I to jest jedna z sytuacji dość istotna, jeżeli chcesz mieć wpływ na to, kto będzie wspólnikiem w Twojej spółce, z kim będziesz musiał się w przyszłości dogadać. Porozumienie wspólników to jest również idealne miejsce, aby określić w nim podział obowiązków pomiędzy wspólników. Często bowiem konflikty między wspólnikami sprowadzają się do sytuacji, w której któryś ze wspólników przestaje się angażować w działalność spółki, ale jednocześnie oczekuje zysku na podobnym poziomie jak poprzednio, przerzucając trochę odpowiedzialność, ilość obowiązków na innych wspólników. Prowadzi to do sytuacji, w której wspólnicy się buntują, dlaczego bowiem oni mają teraz wykonywać obowiązki wspólnika, który już nie chce się angażować, przy tym, że jednocześnie otrzymują w dalszym ciągu podobny poziom na przykład dywidendy, ponieważ wysokość udziałów nie uległa zmianie. Porozumienie wspólników to jest również idealne miejsce, żeby uregulować kwestię zakazu konkurencji. Pamiętajmy bowiem, że wspólnicy co do zasady nie mają uregulowanego zakazu konkurencji w kodeksie spółek handlowych. Jeżeli chodzi o członków zarządu, taki zakaz wprost wynika z przepisu KSH. Natomiast przy wspólnikach takiego zapisu nie ma. I teraz jeżeli my dokładnie nie określimy, czy my się zgadzamy na konkurencję, czy my się zgadzamy, żeby nasz wspólnik miał udział w innej spółce, żeby był członkiem zarządu w innej spółce, czy żeby prowadził działalność konkurencyjną, no to wówczas mamy ograniczone możliwości egzekwowania tego, że taki wspólnik może działać na przykład na szkodę spółki.
I w przypadku konfliktu to jest bardzo prosta sytuacja dla takiego wspólnika, żeby wyjść i założyć konkurencyjną firmę. Jeżeli mamy porozumienie wspólników, od razu możemy uregulować zakaz konkurencji, możemy uregulować, w jakich sytuacjach będzie nałożona na takiego wspólnika kara umowna. Możemy wskazać, że taki wspólnik nie może podbierać nam klientów, że nie może podbierać nam pracowników, którzy byli zatrudnieni do tej spółki. Wiele elementów w tym zakazie konkurencji możemy zamieścić i zobowiązać się niejako do tego, że będziemy działać fair w ramach naszej spółki i tego przedsięwzięcia, na które się wspólnie zdecydowaliśmy. Kolejną sytuacją, w której warto pomyśleć o porozumieniu wspólników, to jest sytuacja, w której obawiamy się, że możemy dojść do pewnego patu decyzyjnego. Jeżeli podział udziałów może doprowadzić do tego, że spółka nie będzie w stanie funkcjonować, bo przy głosowaniu będziemy mieć pat, to znaczy sytuację, w której nie możemy przegłosować pozostałych wspólników, no to na taką okoliczność dobrze jest też uregulować rozwiązania w porozumieniu wspólników, które pozwolą na szybsze działanie, na szybsze rozwiązywanie tego typu sporów i konfliktów. Kiedy natomiast nie ma sensu przygotowywać takiego porozumienia wspólników? Jeżeli mamy jednoosobową spółkę, nie mamy z kim dogadywać warunków współpracy. Jeżeli mamy spółkę, która została założona przez małżonków w wspólności majątkowej, w której i tak wiemy, że koniec końców będą musieli się dogadać, bo i tak cały majątek jest wspólny i spółka również jest wspólna i wiemy, że na przykład działalność operacyjna jest oparta o działalność jednej i drugiej osoby. To w zależności od konkretnego przypadku warto rozważyć. Według mnie zawsze warto zawrzeć porozumienie w momencie, kiedy mamy obce osoby, kiedy mamy kolegę, koleżankę, znajomego, który chce wejść do nas, do spółki, chce z nami stworzyć pewne przedsięwzięcie, ponieważ to, że dzisiaj się dogadujemy i że dzisiaj myślimy o rozwoju spółki w taki, a nie inny sposób, to nie oznacza, że nasze myślenie nie zmieni się za chwilę i warto o tym już pomyśleć dzisiaj i zawrzeć to w naszym porozumieniu wspólników. Jak zatem może wyglądać takie porozumienie wspólników i co warto w nim po kolei opisać? W tym porozumieniu ja na początku zawsze rekomenduję opisać samo przedsięwzięcie, czyli co faktycznie ta spółka ma robić, jakie ma plany, jakie ma założenia. Dokładnie, nie tylko i wyłącznie skupić się na przykład na głównym przedmiocie działalności spółki, tylko dokładnie opisać tą wizję, którą mamy. Dzięki temu mamy później do czego się odwołać, do czego się odnieść. Łatwiej nam będzie egzekwować zakaz konkurencji, określając go również w nawiązaniu do całego tego opisu tego przedsięwzięcia. To jest pierwsza rzecz. W dalszej kolejności warto opisać, jakie są poszczególne role wspólników z rozłożeniem na każdego wspólnika. Wspólnik Jan Kowalski będzie wykonywał takie i takie czynności. Drugi wspólnik Anna Nowak będzie wykonywała takie i takie czynności i zabezpieczyć to właśnie opisem, co się wydarzy, jeżeli nie będzie wykonywała tych czynności. Określić również to, w jaki sposób wygląda porozumiewanie się w spółce, czyli kiedy się spotykamy, co jeżeli nie ma tego zaangażowania, co jeżeli ktoś się nie stawia na te spotkania, czy wspólnicy mogą wezwać, czy wspólnicy mogą pociągnąć do pewnej odpowiedzialności, doprowadzić do sytuacji wyłączenia takiego wspólnika. To dobrze byłoby właśnie w takim porozumieniu uregulować. To, co istotne, to zasady zbywania udziałów, czyli to, jak my patrzymy na kwestię po pierwsze sprzedaży naszych udziałów. Jeżeli my chcemy sprzedać udziały, no to w takim razie jakie prawa albo jakie obowiązki na nas ciążą, albo jakie prawa przysługują innym wspólnikom, czy oni mogą je odkupić, na jakich zasadach i w jakich terminach, żebyśmy mieli tutaj jasność z każdej strony, żebyśmy rozpatrzyli sobie różne scenariusze, kiedy ja sprzedaję albo kiedy ktoś chce sprzedać. Co w takich sytuacjach się zadzieje i czego ja oczekuję, co jest dla mnie istotne. Możemy tutaj określić konkretne klauzule, które pozwolą nam na uregulowanie już dzisiaj tego, w jaki sposób te udziały mają być sprzedane. Klasycznie możemy wprowadzić prawo pierwszeństwa, możemy wprowadzić prawo pierwokupu takich udziałów, możemy wprowadzić inne mechanizmy wyjścia. Klauzula, która jest dość często stosowana, to jest klauzula drag along, czyli jeżeli większość wspólników będzie chciało zbyć udziały w spółce, bo znajdzie się inwestor, który chce kupić całą spółkę, to oni mogą pociągnąć za sobą pozostałych wspólników w pakiecie mniejszościowym. Inną klauzulą, która pozwala również na wyjście z takiej patowej sytuacji, jest tak zwana klauzula shotgun, czyli jeden ze wspólników może przedstawić cenę, za którą chce kupić udziały innego wspólnika i drugi wspólnik albo przyjmuje tą cenę, albo odkupuje jego udziały za adekwatną cenę. Inną opcją, inną możliwością jest call option, czyli taka sytuacja, w której my możemy wezwać do sprzedaży udziałów innego wspólnika, jeżeli na przykład ziszczą się określone warunki przewidziane już w tym porozumieniu, albo jeżeli spełnione zostanie pewne zdarzenie. Możemy od razu określić również cenę, za którą będziemy mogli wykupić te udziały. Czyli jeżeli już dzisiaj wiemy, że ten wspólnik jest na przykład tylko i wyłącznie na 3 lata i po tych 3 latach będzie miał nam sprzedać te udziały, no to już dzisiaj możemy sobie zabezpieczyć to, że to się wydarzy, na jakich warunkach, przy jakiej cenie. Tych klauzul i opcji jest dużo. To nie chodzi teraz o to, żeby w porozumieniu zawrzeć je wszystkie po kolei, tylko o to, żeby dostosować je do konkretnego przypadku i potrzeb Waszej spółki. Na tym etapie warto również rozważyć kwestię śmierci wspólników i zabezpieczenia tej sytuacji, czyli co się stanie, jeżeli zabraknie nam danego wspólnika. Już w umowie spółki możemy to uregulować, czy spadkobiercy wstępują do spółki, czy nie wstępują. Możemy określić, jak ma wyglądać kwestia spłaty.
W jakich sytuacjach? To na poziomie chociażby umowy spółki, ale również precyzyjne określenie warunków, terminów itd. Może znaleźć się już na poziomie porozumienia wspólników, jeżeli nie chcemy, żeby wszystko było jawne i dostępne w KRS-ie. To, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to inne zobowiązania, które możemy dołączyć. Jeżeli mamy na przykład wspólnika, który będzie wykonywał pewne obowiązki, które mogą wiązać się z wytworzeniem praw autorskich, to już dzisiaj możemy porozmawiać o tym, czy i na jakich zasadach on te prawa autorskie będzie przenosił, czy będzie miał za to dodatkowe wynagrodzenie, czy nie, i tak dalej, i tak dalej. Konkretnie w danym przypadku warto rozważyć, co może pójść nie tak i to po prostu już dzisiaj zabezpieczyć. Przy tworzeniu porozumienia wspólników trzeba również uważać na błędy, czyli pilnować tego, żeby po pierwsze porozumienie było zgodne z umową spółki. Nie doprowadzajmy do sytuacji, w której co innego mamy w umowie spółki, co innego mamy w porozumieniu i później będziemy rozstrzygać to, które z tych postanowień jest ważniejsze, które nas obowiązuje, a które nie. Pamiętajmy, żeby w porozumieniu zastrzegane przez nas kary umowne były egzekwowalne. To znaczy, żeby one były prawidłowo opisane, żeby prawidłowo były wskazane tam kwoty, żeby one były powiązane ze świadczeniami niepieniężnymi i żeby finalnie na podstawie takiego porozumienia można było skierować powództwo do sądu i dochodzić zapłaty kar umownych. Kary umowne zawsze są ciekawym rozwiązaniem, dlatego że pozwalają na przyspieszenie procesu sądowego. Jeżeli mamy określoną już kwotę kary umownej za określone naruszenie, wówczas mamy ograniczony obowiązek w zakresie udowadniania wysokości tej szkody, dzięki czemu to postępowanie sądowe jest łatwiejsze. Oczywiście może tam wejść miarkowanie kary, więc jeżeli zabezpieczamy tą karę bardzo wysoką kwotą, nieadekwatną do tego, jak wygląda naruszenie, no to też musimy się spodziewać tego, że sąd może miarkować taką karę. Niemniej jest to zdecydowanie łatwiejsze do dochodzenia niż dochodzenie odszkodowania. Wyobraźcie sobie Państwo, jeżeli mielibyście Państwo dochodzić odszkodowania za naruszenie zakazu konkurencji i wykazywać szkodę. Na czym polega ta szkoda? Jakie ja dowody przedstawię, żeby wykazać wysokość tej szkody? Jeżeli mam karę umowną, wystarczy, że jestem w stanie udowodnić, że zakaz konkurencji został naruszony, że ktoś jest na przykład członkiem zarządu w danej spółce. Nie muszę udowodniać, jaka jest moja szkoda. To bardzo przyspiesza później postępowanie. I z tego względu to porozumienie wspólników może pomóc przyspieszyć również rozwiązywanie konfliktów, ponieważ mamy narzędzia do szybkiego egzekwowania naruszeń naszych warunków współpracy. Podsumowując, co jest istotne w porozumieniu między wspólnikami? Żeby uniknąć konfliktu w przyszłości, już dzisiaj warto określić, co się wydarzy, jeżeli się nie dogadamy, jeżeli ktoś nie będzie zaangażowany, jeżeli ktoś nie będzie wykonywał obowiązków, które mamy uregulowane. Jeżeli znamy mechanizmy, no to później jesteśmy w stanie szybciej je egzekwować, szybciej pomóc funkcjonowaniu spółki i przejść dalej ze swoim biznesem.
Ukrócić trochę tak naprawdę ten konflikt wspólników do minimum. Z tego względu uważam, że porozumienie wspólników jest fantastycznym narzędziem do tego, żeby już dzisiaj zapobiegać tym konfliktom, bo podobnie jak w przypadku małżonków, tak samo w przypadku wspólników konflikt jest prawdopodobny. Więc jeżeli wiemy i widzimy, że jest takie ryzyko i ono się powiela w wielu spółkach, w wielu małżeństwach, to zabezpieczmy je dzisiaj. Super będzie, jeżeli nie będziemy musieli z tego zabezpieczenia skorzystać. Jeżeli macie przemyślenia co do porozumienia wspólników, jeżeli macie w ogóle takie porozumienie albo chcecie o coś dopytać w tym zakresie, to zapraszam Was serdecznie na bezpłatną konsultację. Link do tej konsultacji znajdziecie w opisie. Jeżeli natomiast jesteście już na tym etapie, że pokłóciliście się ze wspólnikami, również warto porozmawiać, warto poszukać rozwiązań, bo nawet jeżeli nie macie tego porozumienia wspólników, to nie oznacza, że nie macie żadnych narzędzi do tego, aby taki konflikt rozwiązać. Tyle na dziś. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, które będą się pojawiały co 2 tygodnie na naszym kanale.